Z Polski na Ukrainę betlejemskie światło pokoju dotarło dziś na naszą wschodnią granicę. Ukraińskim skautom przekazali światełko harcerze z Tomaszowa Lubelskiego. Spotkali się na polsko-ukraińskim przejściu w Hrebennem.
Harcerze z Tomaszowa Lubelskiego otrzymali betlejemskie światełko pokoju od słowackich skautów. Dziś przekazali je dalej.
Po raz kolejny przekazujemy światełko, betlejemskie światło pokoju na granicy ukraińskiej w Hrebennem i mamy nadzieję, że światełko, że skauci ukraińscy przekażą to światełko dalej do swoich przyjaciół.
To jest taki symbol dla nas pokoju, miłości, jakby braterstwo, bo przecież wszyscy jesteśmy jedną rodziną. E, wszyscy harcerze, szczególnie tam e, to się ujawnia w tym czasie, bo to jest przecież są już święta i powinniśmy być jeszcze bardziej zjednoczeni.
Betlejemski ogień przekroczył polsko-ukraińską granicę. Teraz skauci ze Lwowa i Żółkwi obdarują nim wszystkich potrzebujących. Niosą je po raz dwunasty.
Jest to dobrze taka motywacja, żeby poznać harcerzy z różnych krajów i z różnych organizacji, żeby mieć także wspólne kontakty, obmian doświadczenia w przyszłości, różne takie obozy.
Młodzież, władze samorządowe z przygranicznych miejscowości, a także funkcjonariusze Straży Granicznej z Polski i Ukrainy złożyli sobie świąteczne życzenia. Wyjątkowo uczestnicy tej uroczystości nie potrzebowali dziś wiz i paszportów.
Naszym zadaniem jest zabezpieczenie sprawnego przekazania, zabezpieczenie tutaj bezpieczeństwa uczestnikom, jak również w porozumieniu tutaj ze stroną ukraińską zezwolenie na tego typu przekazanie.
Światełko pokoju zapalane jest w Betlejem od ognia w grocie Narodzenia Chrystusa. Przed świętami Bożego Narodzenia za pośrednictwem harcerzy i skautów dociera do mieszkańców niemal całej Europy.